Zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam. A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Straszny smok.
O, Bob, a co to jest?
To izolacja, spychaczu. Będziemy ocieplać mieszkanie u pani Kociołek. Chodzi o to, żeby ciepło nie uciekało z domu przez dach.
<laughs> Dom będzie miał ciepły kapelusz.
<laughs> To mi nie przyszło do głowy.
I jak, jesteście gotowi?
Tak, Marto. Wszystko zapakowane.
Damy radę?
Tak, damy radę!
Tak, damy radę! No tak, chyba tak.
Do widzenia!
Cześć!
Pa, pa! Pa, pa!
Dzień dobry, pani Paciorek. Przyniosłem od mojego gospodarza drabinę, o którą pani prosiła.
O, dziękuję. Mam ustawić dekorację przed przedstawieniem, a teraz muszę wracać do pracy. Podziękuj ode mnie panu Ogórkowi.
O, ale piękne stroje. Gdybym chciał, byłbym najlepszym aktorem na świecie. Oho! Długi John straszy! Ho! Najgroźniejszy pirat siedmiu mórz! Hej, z drogi strach tu jedzie! Samotny strach na wróble znów się pojawił! Jak się nazywasz, nieznajomy? Spróbuj zgadnąć. Ojej, szminki do twarzy. Każdy strach mógłby mieć z nich wiele radości. <laughs> O, a to co? O, już wiem. Jestem okropnie strasznym smokiem. Pani Paciorek nie pogniewa się, jeśli pożyczę ten strój. <laughs> Zwrócę go przed przedstawieniem.
To nie będzie długo trwało.
Przepraszam za ten bałagan na strychu. <laughs> Nigdy nie wiadomo, co się może przydać.
Pamiętaj, Bob, że można chodzić tylko po grubych belkach. Jeśli staniesz między belkami, przebijesz sufit w pokoju.
Dobrze, Marto. O, <laughs> ależ tu dużo gratów. Świąteczne dekoracje, stare zasłony. A to? No co to jest? Popatrz, popatrz!
O, jedzie spychacz, ale będzie zabawa.
Witaj, spychaczu! Jestem strasznym smokiem!
Strasznym smokiem? A skąd ty znasz moje imię?
Bo jestem czarodziejskim strasznym smokiem. Wiem wszystko. Jak chcesz, mogę spełnić jedno twoje życzenie.
O tak, proszę.
W porządku.
Teraz zamknij oczy.
I co? Mam cię o coś poprosić, tak? Chciałbym być dwa razy większy, żeby zagarniać więcej ziemi. I proszę cię, straszny smoku, o dodatkowe światła, żebym się nie bał ciemności. O, i jeszcze coś. Chciałbym mieć ogromną górę błota i móc się w nim taplać. <laughs> Panie smoku, jest pan tu? Mam jeszcze jedno życzenie. Ojej, smok zniknął. On naprawdę jest czarodziejem. A moje życzenia? <laughs> Może błoto jest już u Boba. <laughs> Cześć, przyjaciele!
Cześć, spychaczu. O.
Spychaczu, co ty masz na masce?
Co,
gdzie? Na masce? <laughs> Może błoto?
Nie, masz wąsy jak kot.
O, ciekawe, czy to ma coś wspólnego ze strasznym smokiem.
Ho, ho, ho. <laughs> Bardzo wesoła muzyka!
O, Bob, daję słowo, hałasujesz bardziej od walca.
Ha, ha, ha.
Ostrożnie, Bob!
Nie, nie.
O, rety, o, nic ci się nie stało?
Na szczęście nic, proszę pani, ale noga ugrzęzła mi w suficie. Przepraszam.
Dasz sobie radę?
Tak, poradzimy sobie. Och. Dźwigu, Bob miał mały wypadek.
Ach, coś mu się stało?
Nic mu nie jest, ale czy mógłbyś przywieźć z firmy kilka płyt gipsowych, białą farbę i paczkę gipsu?
Oczywiście, Marto.
A teraz, Bob, spróbuj poruszyć nogą. W porządku, Bob. Szarpnij nogę, kiedy doliczę do trzech. 1, 2, 3!
O, dziękuję ci.
<laughs> Nie ma za co, Bob.
<laughs> Nadjeżdża dźwig, zaraz go nastraszę.
Jestem strasznym, zionącym ogniem smokiem z wyłupiastymi oczami.
Bójcie się strasznego smoka.
Och, straszny smok zagrodził mi drogę, cały drżę ze strachu.
Ależ dźwigu, przecież tu nie ma żadnych smoków.
A jednak są. Widziałem jednego. Miał bardzo wyłupiaste oczy.
Proszę, przestań już, nie panikuj. Spokojnie. Opowiedz mi o nim. Pojedziemy razem i na pewno nie spotkamy żadnego strasznego smoka.
Oby tak.
No widzisz, przecież nikogo tutaj nie ma.
Nie ma. Naprawdę nie ma smoków.
Witam, kochani.
Marto, spójrz na niego.
Straszny smok pomalował mi maskę. Ja też widziałem smoka.
To mi wygląda na jakąś psotę.
O, gotowe, pani Kociołek. Pani mieszkanie jest ocieplone.
O, dziękuję, Bob. Dziękuję, Marto.
I przepraszamy za cały bałagan. To znaczy za tę dziurę, którą zrobiłem.
Do widzenia, pani.
Jest ten straszny smok! Nie, to czarodziejski smok.
A ja myślę, że to nie jest smok. Skąd znam ten głos?
Ojej.
Prędko, łapać go!
<laughs> Tak przypuszczałam. Strach był smokiem. <laughs>
Przepraszam, Marto. Chciałem się tylko zabawić i przebrałem się w ten strój. Oddam go pani Paciorek, zanim zacznie się przedstawienie.
Ale popatrz na kostium, zniszczyłeś go.
Musisz pójść do pani Paciorek i opowiedzieć, co się stało.
O, pójdziecie ze mną?
O, rety, chyba nie zdążę go zreperować przed wieczorem.
O, naprawdę bardzo mi przykro.
Zaraz, chwileczkę, mam pewien pomysł. Tada! Oto kostium smoka.
Och, Marto, jest prześliczny.
Wzięłaś to ze strychu, pani Kociołek?
Tak, nigdy nie wiadomo, co się przyda.
Teraz ty jesteś strasznym smokiem.
Ojej, ratunku! Tu jest smok!
<laughs> Och, wracaj, strachu, to tylko ja.
Oj, oj, oj.
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precigs. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Tekst piosenki Krzysztof Rześniowiecki. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Wystąpili Artur Kaczmarski, Barbara Bursztynowa.